Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. Mamy nowy update, Przeklęte Miasto. No i jest tutaj zapowiedź. E, jakiś terror króluje w Sintranos. No i wszędzie jakieś potwory. No i cóż my mamy z tym zrobić? No ano, my jako dzielni tutaj poszukiwacze przygód możemy do tego miasta się udać. I słuchajcie, rzeczywiście dziś troszkę taki nowy, inny odcinek, nie summoning, nie tam e, soulstone'y, e, nie jakieś shardy, e, tylko tak na gorąco zobaczmy, co tu się w grze pojawiło oprócz tej zimy, gdzie tutaj Zargala i chyba Galek rzucają się śnieżkami. No, to jest bardzo interesujące, ale jest też e, właśnie Kill Removal Cost o sto procent, czyli możemy sobie właśnie pod to miasto e, przeklęte e, coś pozmieniać w naszych bohaterach. Nowy mod w grze, taki dopiero dzisiaj wszedł. No i zaraz sobie tutaj zaczniemy go robić. Zaczynamy w jakimś C jeden. Da się to jakoś zmniejszyć, tak niewiele troszeczkę, ale są tutaj cztery dzielnice w tym mieście. Musimy je sobie jakoś pozwiedzać. Mamy na to osiem kluczy dziennie. Właśnie tutaj te czerwone klucze gdzieś tutaj w tych dzielnicach znajdziemy i wtedy będziemy mogli się do śródmieścia udać, gdzie czeka na nas właśnie taki gościu. Amius Delonar Arco. No, skillów ma od diabła. No, taki trochę wampiryczny. No, ale dobra. W sumie to chciałem właśnie tak z wami zacząć zwiedzanie tego miasta. Zupełnie właśnie tak na gorąco, kiedy nie wiem w zasadzie czego się spodziewać, to znaczy w tym w tej zajawce, w tym newsie, który tam, od którego zaczęliśmy, oczywiście są jakieś detale w postaci filmiku opublikowane na YouTubie i można sobie obejrzeć. Tam generalnie jest to mniej więcej wytłumaczone. O, tu mamy na przykład taki czerwony klucz. Tak jeszcze sobie oglądam.
E, no dobra, ale z wami to w sumie chciałem potem połazić. Mamy questy, e, gdzie zbieramy świece. Tutaj też przeklęte, okultystyczne. No tak, wszystko właśnie w takim klimacie. Zaczynamy od hard mode. No, no tak zaczniemy. Zobaczę w ogóle, czego mogę się tu spodziewać. I tutaj na podstawie tych świeczek mamy do odbierania nagrody i za pięćset tych świeczek jest mityczna postać z demonów Carnage the Anarch. No, fajnie wygląda. Nie wiem, co robi, ale mam pięćset świeczek, żeby się dowiedzieć. No dobra, zacznijmy i zobaczmy, czyli tu, czy to są jakieś fale, czy to są po prostu przeciwnicy. Nie mogę tutaj chyba wybrać sobie drużyny. Mam dostęp tylko a, do czempionów i to dostęp ograniczony z tego, co widzę. Właśnie mamy tutaj dokładnie każdy etap właśnie w Przeklętym Mieście ma specjalne warunki, które trzeba spełnić, żeby w ogóle tu wejść. No i one są tutaj różne dla różnych etapów i będą się zmieniać wraz z rotacją tego miasta. Aha, czyli dlatego pewnie nie możemy, nie mamy tutaj możliwości definiować naszych teamów. No dobra, to tak na szybko powrzucam tutaj jakichś bohaterów i zaraz zobaczymy, jak to mogłoby się tutaj odbywać. Idźmy na razie tak na, na takie agro. Ja tak mówię, czy tu też tak, tu też są takie fale. Czyli w sumie trzeba by oszczędzać jednak te nasze skille. No jak to na przykład wyjdzie? Jak tak zrobimy? Ach, no nie są chyba najmocniejsi. Więc na razie to jest poziom hard. Zaczęliśmy. I tak to wygląda. No nie będziemy na razie tu. No jeżeli Cardiel je u mnie pokonuje, to Tutaj Supreme Elhain załatwi zwykłą Elhain. No na początku nie widać, żeby było jakoś strasznie ciężko, ale po takich krużgankach się pałętamy, więc generalnie poziom dziewięćdziesiąty tych bohaterów. No i nawet szybko poszło. Ok, pierwsza bitwa. Co my teraz możemy... Ach, tam jeszcze jest coś pewnie w zależności od turn, ale to jest chyba tylko taki licznik, taki, żeby sobie, że tak powiem, wszyscy, którzy tu uczestniczą w jakiś sposób, o, ranking, dokładnie troszeczkę jak w Doom Tower, więc tu już u mnie kilka osób zużyło po osiem kluczy. No i w zasadzie jest tak, że, że rzeczywiście kto pokona dany stage najmniejszą, w najmniejszej ilości tur, to wtedy generalnie będzie tam gdzieś na czubku tej listy. No dobra, no to jedźmy dalej. No to powiedzmy, że dalej będziemy tak atakować. Ach, może ja tą arbiterkę nie będę tak na czele stawiał, tylko kogoś, kto ma taką aurę in all battles. Dobra, niech to będzie L K. I jeszcze kogoś, kto tu mocno bije i powierzchniowo. No nie wiem. Ten pewnie mocno nie bije, ale niech będzie. A zobaczmy na auto, jak oni to przejdą teraz. Czyli tak, każdy etap ma trzy fale. Obecnie są to jakieś dziewięćdziesięciopoziomowo postaci. No i nie ma problemu póki co. Czyli tu można by generalnie, że tak powiem, wszystkich, którzy nie single target, tylko bardziej tak A O E atakują powierzchniowo. Ok, edit team, replay, a back to map. No, póki co tu już mogę sobie wybrać, w którą stronę chcę iść, czy na C trzy, czy na C siedem. Może żebyśmy doszli do tego stage'a, bo tu się na razie, tu bossów niestety mamy mm, powtórzonych, w sensie takich, których już znamy, właśnie z Doom Tower i Bomala i Pająka, a tu mamy jakichś podwójnych. Dobra, to wejdźmy sobie na górę. Znowu sobie wybiorę tutaj jakichś takich, powiedzmy, którzy tam atakują po wszystkich.
No i tak, nie będę się tym rankingiem jakoś przejmował, żeby to optymalizować, ale po prostu no właśnie tutaj niepotrzebnie zużył Astralon tutaj na wszystkich, ale przechodzą, tak jak widzicie, dosyć sprawnie to idzie. Ach, no i właśnie, nie mam tutaj następnego stepu, tak, następnego kroku, tylko muszę wrócić na mapę, bo mogę dalej się rozdzielać. No to już konsekwentnie, przynajmniej w miarę, wejdźmy na górę. Tu mamy oczywiście od razu rzeczywiście tą pulę czempionów ograniczoną. No dobra, gdybyśmy nadal tak atakowali na szybko, czy ja mam tutaj, o, mogę sobie wykorzystać jakichś takich czempionów, których rzadziej używam. Kto tu jest jeszcze taki bardziej atakujący? No, może ten. W ogóle tak, moja Krutraksa też ma po wszystkich, a może takiego weźmiemy, zobaczymy, jak sobie poradzi. No to chyba, o, ale tu już jest setny poziom, jak widzicie, tych czempionów. No może ten Elder Skark to nie był jakiś dobry wybór, no ale też jakby przeciwnicy nawet się nie zdążą ruszyć, więc na razie nie idzie to jakoś trudno. No i tu mamy wybór i mieliśmy iść sobie tutaj, a tutaj chodzi tylko o to, także ciągle nam mówią, że mają specjalne warunki, które trzeba spełnić i w tym przypadku musimy użyć już obudzonych czempionów, czyli tych z Awakeningiem. I musimy wrzucić tutaj w całej drużynie tyle gwiazdek, ile tu jest napisane. No to u mnie na przykład spełni już to właśnie Małpiszon. No i dalej sobie znowu wezmę, powiedzmy, jakichś takich bardziej nukerów i zobaczmy, jak to pójdzie. No tak, Małpiszon już tu ich prawie załatwił, a tu to już ich w ogóle załatwił. Co ciekawe, mój Małpiszon to wcale nie jest nuker, tak jakby się ktoś dziwił, więc taki bar-, znaczy to nie jest też, że on nie potrafi uderzyć, ale bardziej jest nastawiony tutaj na accuracy, E, czyli nic ciekawego, po prostu trzeba taki normalny stage, a trzeba spełnić e, jego e, warunek w postaci awakeningu. Ok, ile nam tych kluczy zostało? Trzy. Czy my jeszcze zdołamy gdzieś tu dojść? Jeśli tu dojdę, to zaatakuję potem tych dwóch bossów. Zaraz zobaczymy. Ale tu już się widzicie, powoli ten poziom tych czempionów zwiększa. Zaraz zobaczymy, czy nadal będziemy mogli tak sobie atakować po prostu full nuke, że tak powiem, czyli nie dbając o nic innego, jak tylko o atak. Zargala. Jak właśnie zaczynałem grę, to jeden z takich moich, można by rzec, ulubionych czempionów. O, proszę bardzo. Nawet powiem wam, że nie dam wam głowy, że ci czempioni są w pełni wyposażeni w cały sprzęt. Muszę to kiedyś przejrzeć. Na pewno w większości są. O, i możemy dojść tutaj. Kogo my tu mamy? My tu mamy golema. Czy my możemy ich podejrzeć w ogóle? Tak, i tego Kuldacha i golema. No tu przypuszczam, że już tak full nuke nie da rady iść, bo golem to zwykle bije dosyć mocno, a tu już jak widzicie opcje mi się powoli kończą. E, dobrze, to wezmę sobie, e, to jest w ogóle, e, tutaj już Betalcazara nie podejrzę, ale on na pewno nie ma masterek i jest też e, w secie takim, który oni strasznie mi znerfili, a tak go przygotowywałem. E, już nie pamiętam, jak on się nazywa. Dobra, no to, ale niech se będzie, niech se będzie. E, ci są niezrobieni, więc widzicie tu już opcje ograniczone. Tu też większość tych bohaterów tych masterek nie ma. No zobaczymy jeszcze z bombami jakimiś. Czy to tak się uda? Czy tu też będą fale, czy od razu uderzymy? Od razu uderzamy na bossów. I to zrobiłem na auto. No i zobaczymy. No i mocne uderzenie. Nie mamy tu żadnego revive'a poza świnką, ale świnka to jest akurat dosyć słaby czempion, jeśli chodzi o przeżywalność. U mnie przynajmniej. No ale są mocno zarzuceni tutaj już tymi debuffami, więc na razie ten, ten poziom przeciwników nie jest jakiś taki oszałamiający. No i ten golem nawet też myślałem, że on mi tutaj będzie mnie mocniej uderzał, ale mamy, patrzcie, mamy nowe artefakty, dwa sety. Oni rzeczywiście wspomnieli o tym w grze.
E, tutaj mamy takie charmy, tak? Takie, e, i one nam będą mogły służyć do craftowania, do tworzenia mitycznych artefaktów właśnie w Forge'u, w naszym palenisku. E, dobrze, nie będziemy się jeszcze tam przenosić, więc to jest, e, to jest chyba tak, że mm, każdy tam z tych setów możecie e, tutaj obdarzyć właśnie tym mitycznym charmem i wtedy będziecie mieli szansę na mityczny przedmiot. Natomiast no, no warto pamiętać, żeby nie zużywać tego na byle co, bo w tym Forge'u to tam większość jest setów takich mniej przydatnych niż bardziej przydatnych. No na razie pięciogwiazdkowe te sety. No i zobaczmy, co to jest. Super Sonic jakiś set, H P. Mamy w ogóle tutaj możliwość dziewięciu artefaktów w tym secie. Wypunktowane bonusy, czyli jest tu taki Speed Resistance H P i jeszcze boost do turn metera, czyli no taki może być mocny. Może być mocny, a drugi mamy Merciless set, a, czyli Plarium nam udostępniło set, który zwykle e, Merciless, czyli taki bez miłosierdzia, który zwykle samo używa, gdy my summonujemy nasze shardy. Tak myślę, więc w końcu nam udostępnili to, co tam posiadają. No dobrze, i tutaj też sobie można zobaczyć e, atak, damage, speed, atak, ignore defense, ojejku. No, będzie można nieźle, e, nieźle uderzać, no ale e, na razie tylko pięć gwiazdek. Więc dwa takie sety, jeśli spotkamy bossów. E, tutaj znowu możemy sobie wrócić na mapę i no gdzie my jeszcze możemy iść, bo tu nam został ostatni klucz. A idźmy sobie tutaj na ten e, właśnie stage. A tu też tylko pięć, pięć gwiazdek Awakeningu i defense, tak? Czyli mamy czempionów wyłącznie defense. No to u mnie już to o, damy naszą fuzję, taką trochę tą inną fuzję, czyli Tormina, e, ukrytą fuzję. E, dobrze, damy sobie innych. E, no i kogo ja tu mam jeszcze w defensie takiego dosyć mocnego? No dobrze, mam Kriska. On nie jest co prawda jakimś tu nukerem, ale niech będzie takie zabezpieczenie. sto trzydziesty poziom przeciwników. O, I, i dobra, i niech będzie kontra. I któż tu jeszcze może być? No, jakiś decrease defense na przeciwnikach. No i zobaczmy, jak sobie poradzą. Myślę, że też problemu nie powinno być. No więc tak, słuchajcie, to właśnie chciałem z wami tak napocząć to miasto i sobie je zobaczyć w ogóle, z czym to się je i jak to się tutaj człowiek porusza. No to początek, więc na razie nie ma większych problemów, ale jakbyście akurat byli zainteresowani, to, to, to jeszcze mogę jakieś tutaj poszczególne etapy z tego, czy tam odcinki w sensie, dawać i zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Tu rzeczywiście, no fajne, że, fajnie, że są te warunki. Tutaj rzeczywiście na tych poszczególnych etapach to w pewien sposób wymusza na nas używanie czempionów takich, których zwykle tam nie używamy, bo widzicie, tam na którymś z tych stage'ów już miałem taki dosyć ograniczony wybór. O, nawet, nawet jestem gdzieś tutaj na pierwszym planie. E, e, chociaż jakby specjalnie nie myślałem o tym, jak tutaj do tego podejść i chciałem jak najgłębiej wejść w to miasto, żeby, żeby wam jak najwięcej pokazać, ale e, tak jak mówię, dla mnie też to jest jakieś odkrywanie, e, ale takie przetarcie szlaków, żebyście zobaczyli, może zanim sami uderzycie, choć tu na, na początku nie powinno być problemów. E, oczywiście początkujący mają normal, ale myślę, że podobnie jak właśnie w Doom Tower, jeżeli tych kluczy będzie na tyle, jeżeli będziemy ich systematycznie używać, żeby, żeby zrobić może oba te poziomy, i normal, i hard. Ok, to dajcie znać w komentarzu w ogóle, jak wam się podoba to Sintranos, czy jak ono się tam nazywa. W każdym bądź razie przeklęte miasto. Tu coś jeszcze mówią? A, nic nie mówią. You have been blocked. O, ciekawostka. No dobrze, czyli jeszcze coś tu chyba albo nie dokończyli, albo mnie tu blokują, że, że właśnie ich tutaj jakoś obmawiam z tymi setami, że nam używają na naszych summoningach takich setów. E, ok, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę. Jak byście chcieli coś tam jeszcze z miasta obejrzeć w moim wykonaniu, to też dajcie znać i w ogóle przede wszystkim napiszcie, jak Wam się to z Waszego punktu widzenia podoba. No, troszeczkę wtórne jest to mimo wszystko, ale podoba mi się na przykład to, że są te warunki tutaj na poszczególnych stage'ach. A czekajcie, czy my możemy jeszcze podejrzeć na przykład w tym najdalszym mieście, jak sobie wejdziemy, nie wiem, S dwadzieścia trzy, dwieście siedemdziesiąty poziom i tutaj już dwadzieścia poziomów, na przykład dwadzieścia gwiazdek Awakeningu, no i też trochę wypisanych tutaj ograniczeń co do czempionów, ale tutaj mam w czym wybierać. No dobra, to do następnego razu. Dajcie znać, jak Wam idzie. Dzięki za uwagę. To było Cursed City, dopiero co odkrywane. Cześć.